Czy kredyty gotówkowe pogrążą banki? Ujawniamy dzisiaj szwindel, dużo większy niż frankowy. Zapraszam. Koszmarne kredyty, o których się nie mówi. Szwindel być może większy niż szwindel związany z frankowiczami. Ponad 8 milionów udzielonych kredytów, z których większość według naszych analiz niestety, ale ma nieuczciwe zapisy i może się okazać, że mogą pogrążyć banki, a przynajmniej ich wielomiliardowe zyski, które świętują co kwartał. Dziś zajmiemy się tematem kredytów gotówkowych udzielonych w złotówkach. Pokażę Wam na przykładzie jednej umowy klienta, który się do nas zgłosił, klienta banku Santander, co takiego wcisnął mu bank. Ponieważ chcę, żeby ten odcinek był mega konkretny, więc przejdźmy od razu do analizy faktów, a później na bieżąco będę je komentował. Kredyt gotówkowy, który klient wziął 2 lipca 2021 roku, czyli niecałe 3 lata temu, był to kredyt na 5 lat. Kredyt gotówkowy. Co jest ciekawe, nazwijmy tego klienta imieniem Rafał. Jest to imię oczywiście zmienione. Pan Rafał wziął taki kredyt i kwota, którą bank wpisał, jak widzimy w punkcie pierwszym, bank udziela kredytobiorcy na jego wniosek kredytu w wysokości 76 091 zł i 56 groszy. Gdybyś jednak miał taki pomysł, że to znaczy, że klient dostał 76 tysięcy złotych na konto, to nic bardziej mylnego. Ile dostał tak naprawdę do dyspozycji ten kredytobiorca? Dzisiaj będę chciał na przykładzie tego case study wytłumaczyć Tobie, jako mojemu widzowi, czym jest sankcja kredytu darmowego, o co chodzi w temacie, który robi się coraz bardziej głośny również w mediach i w social mediach, o którym ja też mówię już od ponad pół roku, ale teraz zobaczysz, jak wielki potrafi być to paradoks w tych umowach. Jak dowiadujemy się z dalszej części umowy, całkowita kwota kredytu wynosi 57 476 zł i 4 grosze. Czyli zaraz. Z jednej strony bank udziela kredytu w wysokości 76 tysięcy, a do dyspozycji klient dostaje 57,5 tysiąca, to gdzie podziały się pozostałe pieniądze? A tu ciekawe, bo bank za udzielenie kredytu naliczył prowizję. Jak wysoka była to prowizja? Również z umowy dowiadujemy się, że prowizja za udzielenie kredytu to 18 615 zł. Przecież to jest jakiś kosmos. Żeby dostać 57,5 tysiąca, muszę zapłacić 18,5 tysiąca prowizji? Sama wysokość, proporcja prowizji do kasy, którą dostał klient, to jest dokładnie 30,8%, czyli niecałe 31% prowizji za udzielenie kredytu. I teraz zatrzymajmy się chwilę, bo to nie jest koniec. Ale czy uważasz, że tak wysokie prowizje są bankom należne i czy to jest uczciwe i w porządku? Napisz koniecznie w komentarzu, czy to jest uczciwe i w porządku, żeby 1/3 prawie, 31% kwoty kredytu stanowiła prowizja. Z tym, że klient nie zapłacił tych pieniędzy od razu, tylko bank niejako udzielił mu dodatkowej pożyczki na prowizję, którą za chwilę z powrotem pobrał. Więc dlatego właśnie klient ma dług w Wysokości 76 tysięcy, mimo że 57 500 około dostał na rękę. I co bank dalej z tym robi? Gdzie tu jest pies pogrzebany? Oczywiście Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej powiedział już jakiś czas temu, że prowizje w stosunku do udzielonego kredytu nie powinny być irracjonalne, nie powinny być nadmiarowe, ale to już by pozostawało do oceny sądu, czy ta prowizja była za wysoka. I oczywiście, czy klient mógłby pójść do sądu i pozwać bank o to, że uważa, że ta prowizja była łupieżcza, drapieżna, chciwa i nieuczciwa? Mógłby. Ale droga do udowodnienia swoich racji w ten sposób i ubieganie się o zwrot czy zmniejszenie tej prowizji byłaby ryzykowna. I jest prostszy sposób i daje nam ku temu możliwość ustawa o kredycie konsumenckim z 2011 roku. W jaki sposób? Zaraz to pokażę. Wyobraź sobie teraz, że bank, ponieważ ustala, że dług tego klienta to jest właśnie te 76 tysięcy złotych, to od całej tej kwoty, czyli kwoty pieniędzy, którą klient dostał, plus ta góra, ta prowizja, którą bank dorzucił do długu, czyli powiększył na starcie dług klienta, to od całej tej kwoty pobiera odsetki w ratach. Czyli klient spłaca w racie tę część kapitałową, którą spłaca cały ten dług i jeszcze płaci odsetki. I z jaką sytuacją mamy tu do czynienia? Mamy do czynienia z sytuacją, w której bank udzielił prowizji, która jest jego zarobkiem i teraz od tego zarobku ponownie pobiera odsetki, czyli dwukrotnie zarabia na tym samym, na udzieleniu kredytu. Pytanie, jeżeli nawet do tej pory uważałeś, że no tak, no ale przecież gdyby nie prowizja, klient nie dostałby tego kredytu, spoko, są osoby, które mogą mieć takie zdanie. A jak uważasz, czy jest uczciwe i zgodne z prawem, z ustawą o kredycie konsumenckim, to, że bank od tej prowizji, czyli od swojego zarobku, pobiera drugi zarobek, czyli odsetki przez cały okres kredytowania? Napisz w komentarzu, jestem ciekaw Twojego zdania, zanim ja to wyjaśnię. No więc czy to jest uczciwe według ustawy o kredycie konsumenckim? Nie. Dlaczego? Dlatego, że bank nie może pobierać odsetek od prowizji, czyli od zarobku, który na tym kredycie wygenerował. Gdyby tą prowizję po prostu nawet wrzucił w kapitał i rozłożył w ratach, ale nie pobierał od niej odsetek, to taka umowa byłaby cięższa do podważenia w sądzie. Nie mówię, że nie do podważenia, ale byłoby to zrobić dużo trudniej. No i teraz, co może zyskać nasz pan Rafał, kiedy pozwie swój bank i przy takiej kwocie też, dlaczego mówię akurat o takim case study? Ponieważ mnóstwo osób, które się zgłasza i wypełnia formularz, który zawsze jest pod takim filmem jak ten, zgłoś się na rozmowa z ekspertem.pl łamane na SKD, gdzie można wypełnić formularz i wtedy ekspert z mojego zespołu w ciągu 2 dni roboczych dzwoni i sprawdza, jak to wygląda u Ciebie. To masa osób ma kredyty właśnie w takich wysokościach między 30 a 100 tysięcy złotych. I co się teraz okazuje? Co może zyskać pan Rafał, kiedy pozwie bank, powołując się na sankcję kredytu darmowego? Bo to, że pójdzie do banku i powie: ej, słuchajcie, to było nieuczciwe, jest ustawa, ja chcę zwrot prowizji, to banki powiedzą, umowa jest uczciwa, wszystko jest w porządku. To jest norma. Bankom można pluć w oczy, oni będą mówić, że deszcz pada, to jest stała praktyka. Jak przeliczyłem na naszym kalkulatorze, to w tej sytuacji po prawie 3 latach z 5 spłacania saldo jego zadłużenia to 36 300. Kiedy zastosujemy sankcję kredytu darmowego, zobacz, sankcja kredytu Darmowego, czyli kara w postaci kredytu darmowego, czyli zmiana tego kredytu na darmowy za karę dla banku. To nie jest żadna nagroda dla kredytobiorcy, to jest kara dla banku za nieuczciwą umowę. I ta sankcja kredytu darmowego mówi o tym, że jeżeli takie zapisy były nieuczciwe i wystarczy jedna przesłanka, wystarczy jedno niedopilnowanie ze strony banku i już można powołać się na sankcję kredytu darmowego, przez co cały ten kredyt wychodzi dla nas bez kosztów. To znaczy kredyt oddać trzeba, ale dokładnie tyle pieniędzy, ile dostaliśmy do dyspozycji. Czyli nasz klient po pierwsze finalnie w sumie i łącznie odda tyle, ile dostał. Odda 57,5 tysiąca i ani grosza więcej. To ile zarobi na tym bank? Ani grosza odsetek. A ile prowizji? Ani grosza prowizji. A może na ubezpieczeniu? Ani grosza ubezpieczenia. Dlaczego? Bo właśnie na tym polega sankcja kredytu darmowego. No ale całkiem słusznie możesz zapytać, dobra Grzegorz, to teoria, ogólne pojęcie, pokaż mi na liczbach, na tym konkretnym kredycie, ile ma do ugrania klient i czy gra jest w ogóle warta świeczki. No więc zobacz, jeżeli klient z tym nic nie zrobi, zostanie z tym kredytem tak jak jest, to odda do banku przez najbliższe 2 lata samego kapitału 36 341 zł. Do tego odda odsetki w wysokości ponad 3000, no bo wiadomo, że pod koniec kredytu spłacamy w większości kapitał. Dodatkowo zapłaci tych kosztów okołokredytowych, czyli tych odsetek od prowizji i samej prowizji jeszcze 8890. Czyli jeżeli klient z tym nic nie zrobi, to około 48 tysięcy jeszcze do banku odda w kolejne 2 lata. Jest to całkiem spójne. Dlaczego? Dlatego, że wysokość tej raty wynosi w tej chwili ponad 1500 zł. Co się zmieni? Czyli tak wygląda sytuacja przed. Dług 36 341 i 1500 ponad raty. Jak to będzie wyglądało po zastosowaniu sankcji kredytu darmowego i po wygraniu sprawy? Po wygraniu sprawy, gdyby dziś doszło do wygrania sprawy, tak? Wiadomo, że sprawa chwilę potrwa, ale dla zilustrowania tych korzyści zakładamy, że dziś dochodzi do zastosowania SKD, czyli sankcji kredytu darmowego. To saldo zadłużenia spada klientowi z 36 tysięcy do 17 725 zł, czyli spada o około 19, 18,5 tysiąca złotych. 18,5 tysiąca złotych klient oszczędza na kapitale, który mu zostaje zmniejszony. Wysokość raty dzisiaj wynosi ponad 1500, a wysokość raty po zastosowaniu sankcji kredytu darmowego będzie wynosiła 680 zł. Czyli rata spadnie tutaj o ponad 800, około 850 zł. I powiedz mi, czy to jest odczuwalna zmiana. Przez najbliższe 2 lata, przez zrobienie porządku z kredytem, płacić 850 zł raty mniej miesięcznie. Czy to jest odczuwalna zmiana? Jak wygląda suma tych korzyści? Ponieważ bank musi zwrócić wszystkie odsetki i prowizje, jakie klient zapłacił, to my z taką sprawą do sądu poszlibyśmy o kwotę do zwrotu 21 446 zł. Tyle do zwrotu z banku miałby klient. Czyli klient dostaje zwrot z banku, z którego spokojnie opłaca całe koszty prowadzenia sprawy i jeszcze mu zostaje. I dodatkowo, ile nie zapłaci przez te 2 lata dzięki temu, że kredyt będzie darmowy. To dzięki temu, że kredyt będzie darmowy, to ten klient nie zapłaci 11 914 zł odsetek i kosztów okołokredytowych. Czyli suma korzyści. Ile finalnie kasy ugrywa klient takim procesem z bankiem? Przy tym kredycie na 57,5 tysiąca, bo tyle dostał klient do dyspozycji, to suma korzyści to jest 33 360 zł i 93 grosze. I co? Warto pozwać bank? Zobaczcie, i teraz to są wyliczenia na małym kredycie. Pomyśl, jakie to są liczby, kiedy kredyt jest na 10 lat na przykład, jest już spłacany 6-7 lat i jest to kredyt wzięty na 200-250 tysięcy, bo z tego mogą skorzystać kredyty gotówkowe wzięte po grudniu 2011 na kwotę nie większą niż 255 500 zł i spadek raty 850 zł. To oprócz tego, że pomagamy frankowiczom, to teraz zajmujemy się od ponad pół roku również takimi sprawami. Mamy już kilkadziesiąt nakazów zapłaty, gdzie sądy przyznają rację naszym klientom i bez rozprawy wydają nakaz zapłaty. Czy nakaz zapłaty to jest wyrok? Nie, to jeszcze nie jest wyrok. Bo nakaz zapłaty kiedy sąd wydaje? Kiedy roszczenie jest bezsporne. To znaczy, że kiedy sąd nie ma wątpliwości, że te pieniądze są należne do zwrotu. I druga sprawa, kiedy okoliczności sprawy nie budzą żadnej wątpliwości, czyli sąd zbadał pozew, akta, dowody, odpowiedź na pozew banku i stwierdza, kasa się należy, nie ma okoliczności łagodzących. Oczywiście, czy bank w takiej sytuacji po nakazie zapłaty może złożyć sprzeciw? Może. Co się wtedy dzieje? Wtedy sprawa idzie normalnym biegiem. Ale pomyśl, co to oznacza. Oznacza to, że sędzia, który sprawdził akta, klepnął nakaz zapłaty i stwierdził, tutaj sprawa jest ewidentna. To ten sam sędzia będzie w normalnym trybie ją rozpatrywał. Jaki może być wyrok? No jaki może być wyrok? Wyrok jest niemalże już przesądzony, choć oczywiście jest to daleko idące stwierdzenie, no bo rozprawa musi się odbyć, ale już wiemy, jakie jest stanowisko sędziego do tego konkretnego przypadku. Podsumowując, dlaczego pokazuję te konkretne case study? Około 8 milionów udzielonych takich kredytów. Kredyty gotówkowe lub konsolidacyjne wzięte przez konsumentów, czyli na cele prywatne. Może się okazać, że oglądasz mój kanał, bo jesteś frankowiczem albo zainteresowałeś się tematem kredytów opartych o WIBOR, na które jest jeszcze za wcześnie, żeby pójść z nimi do sądu. Nie jest to odpowiedni moment, bo na razie nie mamy tutaj jasnego orzecznictwa w tej sprawie. Być może w Twoim segregatorze, w Twoich klaserach są akta, są kredyty, które wziąłeś, wzięłaś i już spłaciłeś gotówkowe. Być może są takie kredyty, które dalej spłacasz, bo gdzieś tam na dowolny cel taki kredyt wziąłeś lub wzięłaś. Jeżeli masz taki kredyt, to koniecznie pod tym odcinkiem jest link, pod którym jak klikniesz, otworzy się formularz, wypełnij imię, adres e-mail, numer telefonu, a ekspert z mojego zespołu w ciągu 2 dni zadzwoni i bezpłatnie sprawdzi i wyliczy Ci, jakie korzyści wychodziłyby u Ciebie i czy w ogóle możesz skorzystać z tej sankcji kredytu darmowego. Mnóstwo osób ma takie kredyty. Niektórzy mają po 3, 4, 5, a nawet kilkanaście. Warto zacząć tym działać, ponieważ coraz więcej osób zgłasza się do nas. Sam mój zespół, ponad 150 do 250 rodzin decyduje się na podjęcie walki miesięcznie, a przecież dopiero pół roku temu wystartowaliśmy z tym produktem, więc to jest być może czas na Ciebie. A jeżeli Ty takiego kredytu nie masz, to co? Jeżeli nie masz, to po pierwsze kliknij udostępnij i wyślij link do tego filmu komuś znajomemu, kto być może taki kredyt ma. Jeżeli jest 8 milionów takich kredytów, to co czwarty Polak taki kredyt może mieć. I być może zrobisz najlepszy prezent swojemu znajomemu, a jeżeli jesteś osobą, która już walczy z bankiem w sądzie, to doskonale wiesz, że warto to robić, bo część z Was jest już przecież po wygranej, chociażby w pierwszej, a niektórzy już po drugiej instancji, macie prawomocne wyroki, ale dalej oglądacie mój kanał, co jest dla mnie największym komplementem za wykonywaną pracę. Napisz mi koniecznie w komentarzu po tym odcinku, czy wiedziałeś o takich nieuczciwych zachowaniach banków, jeżeli chodzi o kredyty gotówkowe. Zobacz, kredytów frankowych było 700 tysięcy, tych jest prawie 8 milionów i co więcej, część banków dalej takich kredytów udziela. To są wciąż udzielane kredyty, które mają kredytowaną prowizję lub kredytowane ubezpieczenie i od tego ubezpieczenia czy prowizji są pobierane odsetki. Czy ten przypadek, gdzie jest 31% prowizji w stosunku do kwoty kredytu, to jest jakiś horrendalnie wysoki? Nie, to nie jest najwyższy i w kolejnych tygodniach będę Wam nagrywał inne case study, gdzie będę pokazywał inne tego typu rzeczy. Natomiast ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć. Jeżeli z racji tego, że walczysz z bankiem w sądzie, chciałbyś zacząć pomagać innym osobom walczyć z bankiem w sądzie, to właśnie otworzyłem rekrutację do mojego zespołu, zespołu doradców, ekspertów do spraw kredytów. To jest praca, która właśnie polega na tym, żeby takim osobom jak ty, które chcą sprawdzić swoją umowę, pokazać cały proces, wytłumaczyć, na czym to polega i sformalizować z nimi to w postaci podpisania umowy. Klientów zgłasza się do nas mnóstwo, dlatego chcemy powiększać zespół, musimy go powiększać, żeby nadążyć z obsługą osób, które się do nas zgłaszają. A jeżeli chodzi o to, że być może masz pytanie, okej, no ale to ja nie mam wiedzy prawnej, doświadczenia, nie musisz mieć, my Cię wszystkiego nauczymy, mamy system szkoleń zarówno tych prawnych, finansowych, jak i takich czysto technicznych, jak to wszystko wygląda. Zresztą będę już w najbliższym tygodniu, 21 maja. Chyba że oglądasz ten odcinek później, to sprawdź w linku pod spodem, kiedy jest następna edycja takiej rekrutacji, bo otwieram ją tylko raz na jakiś czas, bo potrzebujemy czasu, żeby wdrożyć ekspertów do pracy, to We wtorek, 21 maja jest najbliższa konferencja o 19:00, gdzie przez internet, poprzez webinar pokażę, na czym polega ta praca, na czym polega cały ten szwindel bankowy, ile możesz na tym zarobić i co trzeba zrobić, żeby do mojego zespołu dołączyć. Jeżeli sam przeszedłeś czy przeszłaś walkę z bankiem w sądzie lub jesteś w trakcie, doskonale wiesz, czym mierzy się każdy frankowicz, każdy złotówkowicz, który taką walkę rozważa. Zapraszam na konferencję, kliknij w link poniżej, też jest link do konferencji, wypełnij formularz, a otrzymasz zaproszenie na to wtorkowe spotkanie. Jeżeli ten odcinek oszczędził Ci czas, dał Ci nowe, ciekawe wiadomości, to daj łapkę w górę, udostępnij ten film na swoich social mediach swoim znajomym i oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.